Siema, witam w kolejnym odcinku z Coda. Yy, nagrywam go od razu po, po tym drugim, ponieważ akurat dobrze mi się teraz gra. Zagramy sobie teraz na Showdownie, jest to mała mapka i może spróbuję wykorzystać właśnie to, że jest mała i zagrać teraz z tym Skorpionem, z tłumikiem. Hmm. Dlaczego? No bo jest to też taka broń cicha, skradankowa. Damy jeszcze szansę temu tłumikowi, który ostatnim razem no nie był zbyt dobry, ale z racji, że ta mapa jest mała, to tutaj ten dystans krótszy może być pomocny. Minusem tej broni jest to, że ona ma mało naboi w magazynku, ale tak jak mówię, mapa jest mała i też jest taka bardzo, bardzo zamknięta, że tak to nazwę. Mamy tu dużo tych ścian i mam wrażenie, że rzadko tu dochodzi do większych jakichś konfrontacji z przeciwnikiem, przez co ta mała ilość naboi aż tak bardzo nie przeszkadza, bo często na przykład mamy przeciwników pojedynczych tutaj, nie? Ale znów to samo, znów za bardzo walczę na dystans tą bronią. Gościu z shotgunem. Tutaj ryzykowałem bardzo, że do niego podszedłem, bo mógł mnie jednym strzałem położyć, ale był ranny, więc po prostu czułem, że, że mogę go po prostu dobić tutaj w tej sytuacji. Dobra, spróbujmy zagrać teraz trochę lepiej, nie popełniać błędów przede wszystkim, ograniczyć to ryzyko. Dużo ludzi idzie tam, więc zaraz będą na górze. Prosty wniosek. Czemu tu jest gościu? Nie wiem, ale już go nie ma. Kurde, brak ammo, brak ammo. No i tu mnie ten brak ammo zabił, nie? Że ta broń miała mało amunicji, bo musiałem zmienić na ten pistolet, nie? Bo po prostu bym nie zdążył przeładować. O, i znów udało się zabić. Skorpion właśnie wydaje się dość dobry w porównaniu do M cztery z tym tłumikiem. Wydaje mi się, jakby miał spory damage. I też bardzo ma mały odrzut. Praktycznie ten odrzut tutaj nie istnieje, przez co łatwo się strzela z daleka też. I ogólnie szybciej mam wrażenie, że on zabija, więc być może ta M cztery jest słabą klasą, być może zamienię ją na coś innego. Wiadomo, ja też na softcore jestem bardzo początkujący, że tak powiem, bo głównie grałem T D M-ki na H C i tam zupełnie inaczej to wyglądało. Dlatego też testuję te różne bronie i różne wnioski tutaj wyciągam, nie? Poprzez granie nimi. Oj, no tutaj mnie zabił, ale i ja, i on popełniliśmy jakby dużo błędów tutaj, także po obu stronach tutaj złe zagranie. Też w sumie myślę, czy grając Skorpionem może nie byłoby lepiej jako pistolet sobie wziąć jakiegoś kolta z tłumikiem, zmienić to, żeby mieć też tą broń zapasową, nie? Cichą.
Zabrakło naboi niestety, ale już się rewanżuję. Przeładowałem. Także no mówię, ze Skorpionem trzeba często przeładowywać. Dlatego też w sumie myślałem, czy może nie byłoby dobrą opcją pójście na przykład w szybsze przeładowanie na tej klasie, tylko wtedy z kolei muszę poświęcić zakłócenie radaru, co niestety nie jest dobre w tym przypadku, więc chyba wolę zrezygnować jednak z tego ładowania niż z tego zakłócenia, bo zakłócenie grając z tłumikiem mega naprawdę dużo daje, nie? To, że przeciwnik po prostu nie wie, gdzie możemy być. Także chyba, chyba jednak yy, zachowam to, jak jest.
Our U A V is online. Enemy U A V is airborne.
Yy, ale wydaje mi się, że tą M cztery może zamienię na, na coś innego. W sumie jak są jacyś gracze Koda, tacy lepsi trochę, to też mogą dać propozycję, może jaką klasą zamiast tą M cztery zagrać. Yy, w sensie co tam sobie wsadzić i ewentualnie zagrać, nie? Gdy będzie dobra okazja do tego. Yy, no ja też pomyślę o kilku opcjach. Yy, I zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Okej, mamy nalot. Rzucę tam. Ryzykuję, że trafię sam siebie, więc może schowam się. Widzicie, właśnie z daleka też ten Skorpion jest dobry. I teraz dochodzę do wniosku, że jest to po prostu lepsza klasa niż te M cztery z tłumikiem. Szybciej zabija. Nawet kosztem tego mniejszego magazynku wydaje mi się, że warto, warto nią dalej grać. No dominujemy ponownie. W tej potyczce tak samo jak w poprzedniej. Okej, dziesięć. Chciałbym wbić helikopter. Kurde, nie przeładowałem. Nie przeładowałem, ale asyst mi wchodzi. <laughs> Masakra. Dobra, jeden do helikoptera. Może nie zginę. Zagrajmy bezpiecznie. Dobra, udało się. Helikopter. Hmm. Dobra. Dobra pozycja tu jest bardzo. Oj, i znów brak, znów brak amunicji. No niestety ta amunicja na softcore się kończy szybciej niż na H C, bo musimy jej więcej zużywać, nie? Do zabicia wrogów. Ponieważ mają oni tu trzy razy więcej H P. Na H C jest to chyba trzydzieści procent czy trzydzieści pięć procent. Na, na softcore jest to normalnie sto, nie? Także jest tu trzy razy ciężej zabić przeciwnika. Tutaj widziałem gościa, ale się schował już.
Spróbuję tutaj może wrzucić granat, może to zabije, tak z przedłużeniem jeszcze. No i zabiło. I właśnie przedłużając ten rzut, on wybucha od razu, nie? Po rzucie, więc przeciwnik nie ma jakby czasu, by się wycofać. Wydaje mi się to trochę takie O P. No i w sumie jest, bo na przykład na promodzie, na promodzie tak to nie działa na przykład, nie? Na promodzie rzucając, nieważne ile czekamy, on zawsze tak samo wybucha. Nie jest to oczywiście realistyczne, ale jest to bardziej zbalansowane pod rozgrywkę. Spróbuję tutaj kogoś zestrzelić, chociaż okej, na radarze nie widać nikogo po tamtej stronie, więc trzeba się przemieścić. Wydaje mi się, że teraz zupełnie z odwrotnej strony będą nacierać, więc tu się przesunę. Kurde, Skorpion nie może nawet skanować z tym tłumikiem. No to jest zdecydowanie wada. Znaczy, no pewnie przez jakieś tam elementy może, ale akurat tutaj nie mógł. Bo był ewidentnie tam przeciwnik i nie mogłem go trafić, nie? Przez ten... Nie wiem, co to nawet było, przez to koryto. Okej, kolejny nalot. Fantastycznie. Yy, nie to. Tutaj jest strasznie dużo ludzi. Jak tu wejdzie, no to sporo killi może wpaść. No, trzy za pierwszą serią. Kolejne trzy. I kolejne dwa. Osiem killi. Ładnie. Oczywiście kille z nalotu nie wchodzą do killstreaków. Normalnie w kodzie one by wchodziły, ale serwer jest zmodowany, by było trochę tu trudniej. Także dlatego one nie wchodzą. No i dobrze w sumie, bo tak to teraz bym miał kolejny nalot, nie? Strasznie O P to po prostu było. No i jest, jest, bo jakby to są zasady takie oryginalne koda. Dlatego no, ja lubię bardzo te serwery zmodowane, które to utrudniają, bo to jest po prostu zbyt proste dla takich graczy trochę lepszych, by szybko wbijać po prostu naloty, helikoptery i co chwila coś lata po mapie. Nawet tutaj dość często latają jakieś powietrzne siły, więc nadal jest to, powiedzmy, może nie proste, ale w miarę robialne dla takich graczy trochę lepszych. Oj, Skorpion też mm, ma ten problem. Ja często lubię skracać ładowanie, w sensie przeładowuję. Gdy widzę, że gościu ten już mój wkłada ten magazynek, to zmieniam szybko dwa razy broń, by to skrócić. Co akurat w przypadku tej broni nie działa. Po prostu ta broń ma tak ustawiony ten reload time, że trzeba poczekać do samego końca. Na przykład większość broni, nie wiem, A K, M cztery, ogólnie praktycznie każda broń ma ten czas trochę taki mniejszy niż faktycznie trwa animacja, przez co można go skracać. Ja jestem do tego bardzo przyzwyczajony, bo zawsze się takimi brońmi gra i zawsze się to robi. A tutaj trzeba pamiętać, żeby tego po prostu nie robić, bo to często nam usuwa całe przeładowanie, co mogliście zauważyć pewnie Jeśli obserwowaliście tutaj tą grę uważnie. Dlatego też grając Skorpionem trzeba właśnie o tym pamiętać i po prostu wyzbyć się tego nawyku, nie? By tego po prostu nie powtarzać.
Our U A V is online. Our U A V is online. Friendly airstrike on the way.
Tutaj właśnie można bardzo łatwo z góry strzelać, bo przeciwnicy rzadko, mam wrażenie, patrzą w te okna. Także po prostu mamy tutaj łatwy cel. Tym bardziej jeśli właśnie mamy, mamy tą przewagę, nie? W tłumiku i tego, że nas nie widać. To też jest to mega, mega pomocne. Ale tak naprawdę mm, grając tą bronią jestem w stanie zestrzelić jedną osobę, maksymalnie dwie i muszę przeładować, nie? To jest maks. No chyba że naprawdę by byli ci gracze tak dosłownie jeden za drugim, że strzelając w jednego bym skanował w drugiego. Nie, no to wtedy wiadomo, jest to możliwe. Ale generalnie no broń ma trochę problem właśnie z tą ilością naboi. Okej, kolejny nalot. No i skończyły mi się naboje podczas walki, nie? Najgorzej. Dobra, poczekam z nim, bo nie mamy, nie mamy radara, więc nie wiem dokładnie, gdzie go użyć w sumie. Dobra, mamy już radar. Gdzie tu mamy najwięcej osób? Kurde, wszędzie są takie trochę porozrzucani. Dobra, tam rzucę. Może się uda, bo tam widziałem sporo. O nie, myślałem, że go zabiłem. Po prostu takie przeczucie, nie? Mnie naszło, że on już powinien zginąć po tylu strzałach. A niestety nie zginął. Może miał tego, tego perka z większą ilością H P, albo po prostu mi się pomyliło. Mi się to tutaj przewidziałem. No też wiadomo, no ja na, na S C nie mam tego wyczucia. Bo tak jak mówiłem, tutaj grałem mało. Oj, no tutaj y, osłabili mnie przed tym, przed tym tutaj skokiem, przez co byłem dosłownie na strzała.
Friendly airstrike on the way.
Czy tam był? Nie, wydawało mi się chyba. Na górze teraz będą. Oj, kurde, by, byłem świadomy jego pozycji, a i tak mnie zestrzelił, nie? Oj, <laughs> ale tutaj śmieszny raz. Gość ma w ogóle Uzi złote. Bardzo fajnie mi się podoba ta broń. Bardzo, w sensie jest to, no bardzo ładnie wygląda, nie? Chyba taka jedna z fajniej wyglądających złotych broni. Ale czy jest skuteczna? Nie powiedziałbym. W sensie ona jest bardzo skuteczna, jak tak się wbijamy we wrogów, nie? Na blisko, ale ma tak duży odrzut po prostu, że strzelając jakkolwiek z trochę bardziej daleka, po prostu no, jest to mało efektywne. Bardzo, bardzo mocna dominacja. trzydzieści osiem do dwudziestu tysięcy, także masakryczna dominacja przeciwników w tej potyczce. No ale dobra, udało się, także Hmm. Może jeszcze sobie zagramy jedną i na tym zakończymy. Głosuję na Strike, bo jest to ogólnie moja ulubiona mapa w całym kodzie, ale czy wygra, nie wiem, bo Crash jest bardzo lubianą mapą i chyba tutaj zwycięży niestety. Crash też oczywiście bardzo lubię. Crash jest w sumie chyba moją drugą ulubioną, <clears throat> także jakby nie narzekam z tego powodu. Ale no wolałbym Strike'a chyba jednak. Dobra, pytanie, czym zagram? Wydaje mi się, że albo A Q, albo Scope. Może Scope, bo w sumie nie grałem ostatnio Scope'em, a bardzo mi się nim gra fajnie ostatnio, więc zagramy Scope'em tym razem. No i też wiadomo, A Q jest trochę podobne do tych wszystkich broni raszujących, a Scope to jest taka totalnie mm, odskocznia, totalnie inaczej się tutaj gra. Mamy dość słaby resp. Nie lubię tego respa na tej mapie, no ale trudno, akceptujemy to i próbujemy coś z tym zrobić, nie? Może tutaj gościu mi pójdzie tą stroną, byłoby wtedy fajnie, bo tutaj jest bardzo, bardzo ten dystans duży, ale no nie, nie szedł, więc spróbuję wejść tutaj do środka, bo generalnie z tej lokacji możemy tak naprawdę kontrolować większość mapy. Możemy właśnie tutaj patrzeć na ten, na tą długą ulicę i też strzelać tutaj na środek i na ten dom taki, że tak powiem, kluczowy, no największy budynek na mapie, nie? Więc dużo osób się tam kręci. Też w ogóle tutaj jest fajny spot, pokażę może, bo jeśli ktoś na przykład zna grę, ale nie jest jakiś bardzo zaawansowany, to nie zna tego spota. Tutaj stajemy i widzimy całą praktycznie górę tego budynku, co jest dobre. Tylko ryzyko jest takie, że stąd nas coś zabije, więc jest to taki spot ryzykowny, nie? Ale jeśli wiemy, że tu nie ma przeciwników, to można spokojnie sobie tutaj kampić. No tylko że też wiadomo, nie zawsze przeciwnicy są też tam na górze. Tu jest jakiś gościu na dole. Chciałbym go bardzo zabić, ale już zrobił to ktoś z moich teammate'ów. Oj, oj, ale tutaj się robi. Muszę tutaj obserwować ten dom, nie? Z tej pozycji. To będzie najlepsza dla mnie pozycja do snajpienia, ale też trzeba uważać na jakichś graczy. Oj, myślałem, że on zginął, a tylko się położył. Na graczy właśnie, którzy będą próbowali zaatakować nas tutaj na blisko, co już się dzieje, co już się dzieje, więc próbujemy odeprzeć. Oj, ładny strzał. Gościu tutaj wszedł, no i niestety rzucił ktoś tu granat. Szkoda, ale udało się wbić nalot. I tu jest strasznie dużo osób, dlatego rzucę go tutaj. Zmienili nam po prostu resp. Weszli na ten resp, który jest moim zdaniem gorszym respem, więc sobie tak naprawdę utrudnili zadanie. Wystarczy zobaczyć, co sam nalot teraz robi na tym respie, gdzie oni są wszyscy dosłownie na jednej pozycji. No i właśnie przejmujemy przewagę, nie? Dzięki temu, że przeciwnicy zagrali moim zdaniem idiotycznie. Bo sobie zyskali teraz najgorszy resp na mapie.
Także muszą z niego teraz uciekać. Ja wiem mniej więcej, jak się ucieka z tego respa. Ucieka się tą długą ulicą najlepiej. Dlatego spróbuję jej pilnować, choć już tam jakiś wybieg. Mam nadzieję, że nie zmienią tego respa. I mam nadzieję, że nikt mnie tu nie zajdzie po cichu z jakimś zakłóceniem, bo chciałbym właśnie teraz popilnować tej ulicy. Ktoś mnie tu strzela, no niestety. Gościu był szybszy i wyszedł sobie z tego respa. No szybszy i też lepszy, bo mnie trafił, nie? Gdzie on jest? Okej, tam jest za ścianą. Kurde, nie czułem się pewnie tym skopem, a, a może powinienem. No i znów niestety, no zmienili nam tego respa. Znów mamy tego respa. Dlatego no, mój plan się nie udał. Szkoda, bo, bo był naprawdę dobry. Ojej, tutaj kamper jakiś się trafił, leżał wcelowany. Był naprawdę dobry, nie? Tak mi się wydaje, gdyby doszedł do skutku. Ale dobra, no wracamy do tej pozycji, która jakby dla, dla snajpera nie jest zła, jest nawet dobra, ale ogólnie dla, dla całego teamu jest masakryczna. Ci, co grają jakieś S M G, to totalnie mają tutaj lipę. Bo tak naprawdę jedyne, co tu można nas uratować, to ten domek, który jest właśnie dobry, bo kontroluje nam tutaj większość mapy. Co on miał? Nie wiem, chyba pistolet, bo nie mogłem podnieść. Ale no tak jak mówię, to miejsce jest tutaj właśnie dobre do, do snajpienia. Jedynie. Ale dobra, przeciwnicy już tak bardzo nas nie odcinają, więc może spróbuję wyjść tutaj, na tą stronę. Tu w ogóle gościu leżał. Myślałem, że on jest zabity. Ci, ci leżący goście często mnie mylą. Dobra, ładnie tutaj udaje się ich zdejmować. Trochę tutaj nie ogarniają też. I tą stronę mapy też ja bardzo lubię do grania snajperką, bo możemy wejść na przykład tutaj, na ten budynek. I też mamy bardzo dobry widok na ten domek. Także jest to dobre miejsce. Tylko że teraz tutaj mają respa w tym budynku z kolei. Nie wiem, jak to się stało, ale już mnie zabili, za dużo tam ich było. Po prostu jeden granat i tyle. Strasznie się zmieniają dynamicznie te spawny. Musi być tu dużo graczy właśnie takich agresywnych, raszujących. No bo po prostu raszując spawn przeciwnika, my go jakby zajmujemy, nie? I on się zmienia, bo jeśli wchodzimy na resp przeciwnika, to przeciwnik przestaje się tam respić, logiczne. No a jeśli gramy na dystans bardziej, jak ja na przykład teraz, no to te spawny zostają. Ale wiadomo, no zawsze są gracze tacy i tacy. Ja też jestem czasem takim graczem, czasem takim. I wiadomo, no nie da się tego uniknąć, że zwykle te spawny będą raczej dość często zmieniane, bo wystarczy kilku dobrych graczy właśnie S M G i już mamy właśnie takie rushe.
Kurde, prawie byłby double kill, bo ten gość się ustawił dosłownie za tamtym.
Our U A V is online.
Szkoda, że nie wyszło.
U A V recon standing by. Our U A V
Wziąłem sobie w ogóle na drugą broń kałacha, gdyby się albo skończyła amunicja, chociaż w to akurat wątpię, ale bardziej pod kątem na przykład tego, że teraz idę, nie? I po prostu mam broń, która jest lepsza do takiego rushu. Bo wiadomo, grając scope'em też czasem można zraszować, nie? By zaatakować jakichś graczy, którzy się akurat nie spodziewają. No tutaj akurat to miejsca nie miało. Spodziewali się tego, że ich zaatakuje i tutaj no już wyczaił mnie na tej drabinie. Też mógł usłyszeć, wiadomo, chociaż w takim chaosie wątpię. To zależy, podobno jak się ma dobre słuchawki, to można bardzo te kroki dobrze słyszeć. Ja nigdy na takich słuchawkach mega jakichś profesjonalnych nie grałem. Zwykle były takie słuchawki raczej z średniej półki, no i faktycznie one dużo, dużo zmieniają pod względem tego słuchu, że po prostu czasem możemy usłyszeć przeciwnika, szczególnie na promodzie, bo na promodzie jest dużo ciszej, nie ma tych nalotów i też gramy raczej w mniejszej tam grupie. Tak samo jak i same kroki są po prostu podgłośnione. Dobra, od dłuższego czasu nie mogę nikogo zabić, nie wiem, z czego to wynika. Okej, mają tam spawna w tym domku. Trzeba spróbować. Dostałem ze scope'a i przeżyłem. Także no to jest, to jest ten softcore, nie? Nawet czasem snajperka tutaj nie zabija na hita. Też gościu mógł nie mieć perka do, do większego damage'u oczywiście. Bo na przykład ja na swoim scope'ie mam, dlatego większość graczy raczej zabijam na tego strzała. Jest tu gościu? Tak, był i, i bardzo dobrze tutaj zagrał. Wyhaczył mnie bardzo ładnie. Ale ja tutaj może go wyhaczę. Staram się zeska- zeskanować, ale chyba już ktoś go zabił, bo tutaj widzę moich ludzi. Go nie ma. Oj, tu chyba przez śmigło strzeliłem, dlatego przeżył. No i nalot. Dość dobrze idzie przeciwnikom, ale no potyczka taka wyrównana tym razem, nie? Mamy w miarę równe punkty, choć na naszą korzyść na ten moment. Dobra, może na koniec dla odmiany spróbuję coś zraszować z zaku, bo dziś ten scope nie idzie mi jakoś fantastycznie.
Choć też źle też nie jest, ale bardziej chodzi o to, że mało killi na sekundę, że tak to nazwę. Przez co ta potyczka moja, ten mój gameplay nie jest aż tak dynamiczny. Także spróbuję Zaku na końcówkę zagrać i coś poraszować. Mamy nalot, mam nadzieję, że mnie nie zabije. Okej. Okay. Tam są teraz goście. Dobra, spróbuję wbić tam jakoś. Już to, że zmienię resp na tym etapie nie ma dużego znaczenia, bo i tak końcówka rozgrywki. No i dość dobry wjazd, ale niestety no nie, nie sfinalizowany tutaj. Ale strzelają. Wrzucę im tam granat, tak z opóźnieniem. Pewnie kogoś zabiję. A nie, nie udało się. Okej, dobra, ciekawe. Tu też można rzucić przez ten mur, wtedy tam mniej więcej w okolice tego respa on ląduje. Ale też się nie udało. Kurde, dobrze się tu bronią. Coś dzisiaj nie wiem, czy, czy jestem bez formy, czy oni są tacy lepsi trochę, ciężko powiedzieć. W sensie, no nie idzie mi dziś tak dobrze jak na przykład ostatnio. Chociaż to wiadomo, to jest też y, kwestia tego, z kim gramy, nie? Y, bo to jest gra multiplayer. Można mi się wspaniale, ale gramy z beginnerami. No to nie oznacza to, że gramy jakby dobrze. Kurde, strasznie tutaj rzucają. Oni po prostu nie dają sobie dojść do tego respa, co jest oczywiście jakby dobre, ale akurat no dla mnie totalnie niekorzystne. Oj, tutaj dobrze zagrał. No te aku, aku mi w ogóle nie poszło tym razem. No niestety. Ale nie zawsze pójdzie dobrze. E, kurczę, to był taki fajny spot, właśnie ten gościu z niego korzysta. E, coś takiego, nie? Tu się dało zrobić. Mm. Gdzieś po prostu spróbuję ich może... Właśnie, ogłuszyłem tutaj gościa. Granaty ogłuszające też są dobre, powinienem trochę częściej z nich korzystać. Spróbuję, jeśli w ogóle przeżyję. Okej, przeżyłem. Spróbuję, no nie, nie spróbuję. Chciałem wejść tam do przodu, schować się za tą ścianą na przodzie totalnie, by po prostu zabijać z tyłu przeciwników, którzy będą tu wbijać, nie? O, o to mi chodziło. No tylko, że teraz zginę. A nie, okej. Nie zginąłem? No nie, zginąłem. Za dużo granatów tam po prostu leci. Nie da się tam y, utrzymać.
No wiadomo, jest taka pozycja, gdzie dosłownie spotykają się wszyscy gracze, więc jest to zrozumiałe, nie? Spróbuję tam wrzucić, może ktoś się zrespi akurat i klęknie. Dobra. No, rozgrywka zakończona. Zaraz zobaczymy, z jakim dokładnie wynikiem. Wygrywamy jako team. No mój wynik trzydzieści siedem do osiemnastu. Dość średni, powiedziałbym, biorąc pod uwagę, że team mój był lepszy, bo wygraliśmy. No ale okej, jakby nie zawsze można zagrać dobrze. Także dobra, to było na tyle. I na razie, cześć, do następnego.